Takie pytanie, czy trudno było zorganizować otrzęsiny pierwszaków?
E, Czy trudno? Może nie trudno, ale jest to czasochłonne, jakby na to nie patrzeć. Myślę, że widać było, że dużo osób było, brało w tym udział i, i starało się, żeby to wyszło jak najfajniej. Myślę, że się udało, także na pewno jest to czasochłonne. E, trzeba być kreatywnym, bo wymyślaliśmy wszystkie konkurencje, no żeby umilić ten czas, żeby przyjąć dobrze tych pierwszoklasistów u nas w szkole. Także myślę, że nawet jeżeli dużo osób się przy tym napracowało, to było fajnie e, i coś z tego wnieśliśmy.
Która konkurencja najbardziej Ci się podobała?
Myślę, że wszystkie były różnorodne, każda mi się podobała, choć ta muzyczna była najlepsza.
Myślisz, że takie otrzęsiny mogłyby być y, coroczną formą powitania pierwszaków?
Myślę, że może być to ciekawa tradycja naszej szkoły. W tym roku wypadła bardzo dobrze. Zobaczymy, jak będzie w następnych latach.
Skąd w ogóle taki pomysł, żeby zorganizować otrzęsiny pierwszaków?
Zawsze chcieliśmy od, w odpowiedni sposób ich powitać. I mam nadzieję, że to właśnie jest początek tego, co będziemy robić zawsze, że tak powiem.
Mam nadzieję, że to się wpisze w historię i w tradycję, tradycję tej szkoły.
Historię.
Bardzo dobra współpraca samorządu uczniowskiego z komisją, z komisją sportową.
Super, to jest było najważniejsze. Dzięki temu się to udało.
Zaangażowanie pomocników, nie ma tutaj wszystkich, ale bardzo chciałbym podziękować tym wszystkim osobom, które się zaangażowały. Myślę, że wszyscy stąd wyjdą zadowoleni, uśmiechnięci. Było wesoło, było aktywnie.
Dzięki temu, że byłyście, byliście przychylni temu <laughs> pomysłowi, mam nadzieję, że to się udało. I na następne razy będą jeszcze ciekawsze pomysły, jeszcze fajniejsze i ekstra jakieś zadania do wykonania.
Jak wyglądała organizacja takich otrzęsin?
No to musiałyśmy na początku zrobić razem z W F-istami listę pomysłów. Było dużo konkurencji, które chcieliśmy przeprowadzić, ale nie wszystkie zdążylibyśmy przeprowadzić, więc są to pomysły, które pewnie zostaną jeszcze wykorzystane. Musiałyśmy pomóc w przygotowaniach jedzenia, w przygotowaniach takich czysto technicznych, no i po, potem zostałyśmy sędziami klas.
Które konkurencje najbardziej Wam się podobały?
Mi osobiście najbardziej się podobało ubijanie jajek.
A tobie? A mi chyba jaka to melodia? Y, Okej, a która klasa wygrała?
Nasza pierwsza C.
Super, gratulacje.
Dziękujemy bardzo.